Dzień dobry. Co pan sądzi na temat kręcenia filmów telefonem komórkowym?
Na wstępie, zanim odpowiem na to pytanie, chciałem powiedzieć, że to wszystko, co kolega mówił w poprzednim spocie, jest nieprawdą. Moim zdaniem telefon komórkowy należy traktować jako kamerę. Momentami gorszą, momentami lepszą niż wiele kamer, które były stworzone na przykład wiele lat temu. Ale jednak to, co on mówi, to była kompletna bzdura. To jest urządzenie, którym da się nakręcić fajną rzecz. Jest to zwykły sprzęt, ma swoje pewne parametry, ma ograniczenia. Używając tego narzędzia mądrze, można nie dość, że mieć dobrą zabawę, to stworzyć naprawdę coś fajnego.
Dziękuję bardzo za te wspaniałe słowa. Zapraszamy na warsztaty kręcenia filmów telefonem komórkowym.
Ja przepraszam bardzo, czy to jest słuchawka Bluetooth, a nie mikrofon?
Tak.
No widzi pan, podstawowy przykład. Zapraszamy na warsztaty.
KAN. Filmowe, telefonem komórkowym. Kręcenia filmów telefonem komórkowym. Filmów.